Siemanko widzowie, z tej strony Bzyku i zapraszam was na kolejny odcinek serii Minecraft Przetrwanie. Dzisiaj mam w planach wybrać się na wyprawę. Dokładnie tam na, mes- na sawannę, żeby tam na przykład pozwiedzać jakieś wioski, my, zrabować i tego pod- i tym, te, tym, tym podobne. Więc zaczynamy naszą wyprawę od bitwy z Creeperem. No, na szczęście mnie nie uraził moje... Oj. Moje... Moją piękną, lśniącą zbroję. No więc lecimy na sawannę. Mam nadzieję, że dużo wiosek spotkamy, dużo z, tak jakby dostaniemy z tych wiosek. No. Więc nie przedłużając, zaczynamy, no. Zaczynamy wyprawę. Lecimy przez te puszcza i tym podobne. Skaczę, skaczę, ała. Cały czas dostaję. Ej. Skok za dziesięć do wody. Na bombę. <laughs> Tutaj musimy się powspinać. Zjemy sobie surową wieprzowinę. No bo niby po co ona jest w moim ekwipunku? Żeby... Żeby się tylko kisiła, czy co? No bo tak mi się wydaje. Dobra, to się podbudowujemy. Teraz szybki parkour. Żwirem się pod, podsadzamy. Dobra, i lecimy na tą... O! Na... Na ła. Na tą sawannę. O ile mi się w ogóle uda wspiąć na, na tą górę. Kiedykolwiek. Co wątpię, ale mam nadzieję. Jesteśmy tak blisko. U, co, co to za góra? Co, znaczy, co to za jaskinia? Takiej jeszcze nie widziałem. A i, te, i teraz mi się przypomina e, który, pie, pie, któryś tam z pierwszych odcinków o nazwie Wyprawa po, po piasek. Nie wiem, tak te teraz takie mam skojarzenie. No bo w końcu wyprawa to wyprawa, no.
Mam nadzieję, że no nas złego nic nie spotka. I... O, wioska, wioska. Wioska, wioska. Wioska. Zjemy wieprzowinę. Czy że... Ty, czy że ciało tych biednych drawiusków. I biegniemy zarobić trochę na Zbyszkach i tych innych, i, i, win, i, i winagerach, osadnikach. Tu, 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 tu. Co to za tabliczka? Mam iść tam i K? Kto to może być K? Nie wiem. Dobra, to może, to może jakiś bóg w grze jest. Że się pojawiają tabliczki dziwne. Może K to jakiś od Mojangu. Nie wiem. Ja się tam nie interesuję w takie rzeczy. O! Sta mapa? Nie mam pojęcia po co mi, ale zawsze chętnie wezmę. I skoro Zbyszek jest taki miły, że, że daje nam się utuc, no to czemu by nie skorzystać z takiej okazji? Tylko żeby mi się miecz na nim nie zepsuł. O. Cztery i dwa maki. I lecimy dalej. Wow, wow. Co to są za nielegalne zbiory? Dobra, schodzimy na dół, a tu dwupiętrowa wioska się okazuje. Dwa serduszka. Ja naprawdę dzisiaj nie chcę zginąć. Ja mam dosyć umierania na odcinkach. Uuu, było blisko, abym zginął kolejny raz. O, jest tu coś? Nie, tylko jedna pochodnia to. Tak to nie za bardzo mi się to przyda. No regeneruj te zdrowie, a nie... O, siodło, siodło, jej! Yy, nie pytajcie, czemu tak się cieszę, ale siodło to jest coś, co mi się przyda. Na przykład do ujeżdżania koni lub coś tego typu. Jest tu coś? Nie. Kolejna tabliczka! To znowu mam się kierować na... Nie no, znowu mam się kierować no wprost. I ten K. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czy, czy to jakiś bóg, czy co? Nie wiem, ale się trochę zaczynam obawiać tego, bo już dwie tabliczki z rzędu. To właśnie takim drewnem chyba to i to jest nederowe lub jakieś te bagienne, nie wiem. Takie czerwone, a ja w nederze nawet nigdy nie byłem, a na bagnach chyba też.
No tak, no bo na bagnach... No, no bo tak, no. Bo nawet nie wiem, czy no mój seed no ma w zakresie borderu bagna. No ale kto to może być? Daję słowo, słowo, że no e, ja tego nie, nie stawiałam tak. O! Tam jest moja rodzinka! Bzy, bzyczka. Moi, moje wuj, mo, moi wujkowie i ciotki. O, i kolejna wioska. Maki czerwone. I lecimy dalej. Czy, czy mnie oczy nie mylą, czy to kolejna rzędu tabliczka? I co? Niech zgadnę. Wprost i K? No oczywiście, no nie wprost, tylko prosto i K. Nie, nie wiem, ja, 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 ja już się zaczynam obawiać tego. A tu co mamy? Karto, kartograf i cztery chlebka. Trzy papiery i pusta mapa. No, to mi się chętnie przyda. To ja chętnie wezmę. Elo, kartograf. Dobra. Robimy. Na Zbyczku egzekucję. Ciach, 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 ciach. K- kryty walimy mu. Tylko żeby mi się nie rozwalił mieczyk. I dobrze, udało nam się. Mamy siedem żelaza. No, zawsze mogło być lepiej, no ale też nie mogę narzekać. Mm. Też nie mogę narzekać na to, co się kryje w tej wiosce. Takie O P i ty zawsze chętnie przyjmę. Mućka, konik i haha. Dobra. Co tu się wydarzyło? Dobra, nie mam pojęcia. A tu kolej, tu kolejna. Dobra, no to tam się za chwilę udamy, ale na początku jeszcze poeksplorujemy tą wioskę. Chociaż te strzałki zaczynają mnie niepokoić. Tutaj też coś wybuchło, nie wiadomo co, nie wiem, bo ten naprawdę świat jest dziwny. Naprawdę się zaczynam bać. Nie, nie wiem. Ale to przy, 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 przecież jednoosobowy. Klikam tab, no i się nic, no i się nic nie dzieje. No to chyba nikt inny tutaj nie może być. Tym bardziej, że ja nie, nie, nie jestem na tyle bogaty, żeby tworzyć własny serwer. A i tak klikam tab. No, u, uwierzcie mi na słowo. Spa, spamię w tab i się nic nie dzieje. No to, to nie... To, to jest jednoosobowy, co nie? Chyba że jest... Nie wiem. O, czy emelar, emeraldy?
Jeszcze tu coś powinno być. Bo jakiś domek taki... A, to jest ten od tego. Ale skórzane, skórzaną zbroję chętnie zawsze przyjmę. Nie wiem. Dobra. Ale naprawdę ten świat jest jakiś dziwny. Czy może po, pozbieramy trochę kejbali? Czyli że po polsku siana. Snop siana. Dobra, nie, bo myślałem, że no słyszę creepera. Dobra, to może ja się pójdę przespać. To może to wszystko z- zniknie po, po przespaniu się. Uff. A ja się boję. Dobra, przez... No, co się pchacie? A co masz do sprzedania? Nie. Dobra, posuń się. Ty? No nie, a ty? No siedem, to, to, to też nic ciekawego. Nie, bo może mi się uda jakąś fajną okazję wyhandlować, to sam biznes. Dobra. A ty, pan kapłan? Czy tam ksiądz, nie wiadomo co. O, redstone, dobra. Ale nie, to akurat mi niepotrzebne. Dobra. E, o, zobaczyłem tutaj przy, e, ostatnio taką tabliczkę. Tą, o tą kolejną tabliczkę. No i zobaczymy, co się wydarzy. K, dobra, no to udamy się tu. Nie wiem. Nie, nie, nie wiem, co nas może spotkać. Kolejna wioska, w której będą, będzie jeszcze lepszy drop, czy co? Kolejne? Nie wiem. Co? A! O, jak ja się wystraszyłem! No kto normalny buduje dziurę z tego dziwnego nowego drewna w środku jakiegoś wodospadu. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Ha, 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 dałeś się złapać w moją pułapkę i uwięzić. Jeżeli nie wejdziesz do tego portalu, to zniszczę twój świat. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
No słyszeliście, widzowie. Musimy wejść do portalu, bo inaczej groził nam, że no zniszczy nam świat. Ten ktoś, kto tu był. Dobra, to wchodzimy. Na trzy, dwa, jeden.